Adrianna Biedrzyńska rozstała się z trzecim mężem. Nikt tak naprawdę mnie, Ady, nie kochał. Adrianna Biedrzyńska w 2017 roku wyszła za mąż za 12 lat młodszego konferansjera Sebastiana Błaszczaka. Poznała go jeszcze wtedy, gdy była żoną Marcina Miazgi. Chociaż on twierdził, że został porzucony przez żonę, aktorka w oświadczeniu napisała, rozkład pożycia nastąpił dużo wcześniej, ale odpowiedzialność za ten stan ponosi właśnie ten, który dziś kreuje się na ofiarę. W rozmowie z Vivą Biedrzyńska potwierdziła krążące plotki o jej rozstaniu z trzecim mężem. Chyba jestem szczęśliwa, pomimo że nie tkwię obecnie w żadnym związku i nie mam zamiaru tego robić. Po moich doświadczeniach boję się mężczyzn, powiedziała. W tym samym wywiadzie aktorka gorzko stwierdziła, gdy analizuję swoje życie, to dochodzę do wniosku, że nikt nigdy nie kochał Ady, tylko aktorkę Adriannę Biedrzyńską, która była popularna, zawsze dawała sobie radę w życiu i dużo zarabiała. Ale nikt tak naprawdę mnie, Ady, nie kochał. Adrianna Biedrzyńska i Sebastian Błaszczak poznali się w Toronto. Wówczas aktorka przyleciała tam do pracy, a on miał przywieźć ją z lotniska. Jak informował tygodnik Na Żywo, mężczyzna dla starszej o 12 lat aktorki Błaszczak przyjechał do Polski, zostawiając w Stanach partnerkę z dwójką dzieci. W 2014 roku zaręczyli się. Niedługo później Adrianna Biedrzyńska dowiedziała się, że ma guza mózgu. W chorobie wspierał ją mąż. Przeszła serię naświetleń, a potem operację usunięcia nowotworu, dzięki której udało jej się wrócić do zdrowia. W 2017 roku aktorka poinformowała, że jest już po ślubie. Po raz pierwszy jestem naprawdę szczęśliwa. Czekałam na to 50 lat. W sierpniu 2021 roku Adrianna Biedrzyńska przyznała, że od prawie roku nie widziała się z mężem. Przebywał w Kanadzie, a podróże były utrudnione przez pandemię.